Przed mikrofonem Michał Kita, gościem Radia Kielce jest dziś przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego Andrzej Pruś. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry panie redaktorze.
Rząd przedstawił szczegóły pakietu rozwiązań mających przeciwdziałać negatywnym skutkom wzrostu cen energii. Czy pana zdaniem tarcza solidarnościowa uchroni portfele Polaków?
No na pewno złagodzi te skutki, ale myślę, że warto powiedzieć o tym, że no dzisiaj dożyliśmy takich czasów, kiedy rząd nie mówi publicznie sorry, taki mamy klimat, tylko w trudnych sytuacjach po prostu interweniuje, angażując w to ogromne środki budżetowe, bo to przecież nie są żadne pieniądze z zewnątrz, tylko środki z budżetu państwa. I myślę, że tutaj to, co dzisiaj rząd wprowadza w zakresie wsparcia polskich rodzin, polskich gospodarstw domowych, ale także przedsiębiorców w tym zakresie, no zasługuje na szczególną uwagę, bo czas jest rzeczywiście trudny, wywołany nie przez Polskę i polski rząd, ale przez sytuację międzynarodową, szczególnie przez wojnę, którą Rosja prowadzi na Ukrainie i działania polskiego rządu wyprzedzają tutaj działania innych rządów, nie tylko w Unii Europejskiej, ale i na świecie. Ja wiem, że czasami może nie widać jeszcze tych efektów, bo niektórzy nawet, którzy docierają przy różnych rozmowach do mnie, też mówią, że co z tego, że są dodatki, jak są składy węgla puste. One zaczynają się pomału zapełniać, że ta zima będzie wyzwaniem i dla ludzi, i dla rządu, i dla polskich przedsiębiorców, ale myślę, że te rozwiązania, które rząd tu proponuje w zakresie różnego rodzaju ulg i dopłat finansowych, pomogą ten trudny okres przetrwać, szczególnie polskim rodzinom, bo tutaj no, los ludzi jest najważniejszy, ale proszę też pamiętać o zużyciu energii, jaką muszą zużywać przedsiębiorcy, duże zakłady przemysłowe. Ja, proszę Państwa, w ostatnią sobotę gościłem na zaproszenie pana prezesa w sporym zakładzie we Włoszczowie, jakim jest tamtejsza mleczarnia, jedna z większych tego typu zakładów w Polsce, i pan prezes tak zwierzył mi się w rozmowie, że przy pierwszych zapytaniach te koszty energii w przyszłym roku, koszty energii elektrycznej w przyszłym roku mogą być czterokrotnie wyższe niż są obecnie. Te tarcze solidarnościowe, które rząd wprowadza, także przedsiębiorcom w tym mogą dopomóc i myślę, że dopomogą. Nie tylko po to, żeby utrzymać poziom produkcji, ale przede wszystkim, myślę, że to jest rzecz społecznie najważniejsza, nie dopuścić do tego, żeby firmy musiały zwalniać pracowników, aby te koszty się bilansowały.
Dla przedsiębiorców dodatek i tarcza mają wynieść nawet 5 miliardów złotych.
To jest duże wyzwanie.
Tym przedsiębiorcom, którzy właśnie zużywają i ich zapotrzebowanie na energię jest duże. Czy to wystarczająca pomoc, czy może trzeba będzie sięgnąć głębiej do budżetu?
Ja myślę, że w planach ona jest wystarczająca, bo ona też wynika z bardzo poważnych analiz. To nie jest tak, że ktoś sobie kwoty bierze z sufitu, bo to przecież poważne publiczne pieniądze. Ale doświadczenie ostatnich lat uczy, że polski rząd, polskie władze publiczne generalnie, bo samorządy też tu w wielu aspektach, no, szybko reagują. Gdyby tak rzeczywiście wszystkie instytucje szybko reagowały, łącznie z tymi zagranicznymi, na to, co się dzieje na rynku paliw, na rynku energii w ogóle, to myślę, że zdecydowanie łagodniej by to już wyglądało. Ja sądzę, że polski rząd, choć nie mam na ten temat namacalnych danych jeszcze, ale jest przygotowany na to, że ta sytuacja może być poważniejsza i z pewnością będzie taka. Doświadczenie uczy tego, że tutaj ani gospodarstwa domowe, ani zakłady przemysłowe, przedsiębiorcy nie zostaną z takimi problemami sami.
A czy pana zdaniem ten limit dla gospodarstw domowych 2000 kWh rocznie to jest wystarczający, czy powinien być nieco wyższy?
Ja jeszcze nie analizowałem mojego gospodarstwa domowego. Ono nie jest specjalnie wielkie, bo mieszkam w bloku wspólnoty mieszkaniowej. Natomiast wiem jedno, wprowadzenie tego typu rozwiązań, jak jakiś limit, do którego ceny nie wzrosną, no też wymusi na nas, użytkownikach, pewne oszczędności. I myślę, że państwo, jak się temu przyjrzycie, spróbujecie zaoszczędzić, czasami pomyśleć o odbiornikach energii elektrycznej, które można w domu wyłączyć, bo mogą być nie zawsze potrzebne, no to też może się okazać, że to jest konieczne. To jest takie rozwiązanie, które z jednej strony ma pomagać, a z drugiej mobilizować. I tutaj myślę, że Polacy sobie z tym dadzą radę, bo Polacy to jest mądry <laughs> naród i umieją liczyć po prostu. Jeżeli ktoś zauważy po pierwszym chociażby miesiącu czy dwóch, że to zużycie ma na dotychczasowym poziomie i że grozi mu przekroczenie tego limitu 2000 kWh, no to zacznie się zastanawiać i myśleć o tym, czy rzeczywiście się nie da oszczędzać. Nie zawsze się to da zrobić, ja mam tego świadomość, ale myślę, że to też zmusi nas niejako do przyglądania się temu, jak to wygląda w naszych gospodarstwach domowych.
O 10% zużycie prądu zgodnie z zapowiedziami tarczy mają także zredukować przedstawiciele administracji rządowej i samorządowej. Nie obawia się pan, że samorządy mogą mieć tutaj jakieś problemy, czy zgłaszać pretensje, że to zbyt duży procent, jaki trzeba byłoby zmniejszyć energię u nich?
No myślę, że to może być sprawa tego, że tych przypadków nie da się zestawić ze sobą, że są takie same. Myślę, że trzeba się im będzie przyglądać. Pewnie będą takie głosy, bo pewne ograniczenia zawsze wzbudzają kontrowersje, dlaczego nas to dotyka. Natomiast podobnie jak w przypadku gospodarstw domowych, myślę, że ci włodarze, ci gospodarze samorządów, jednostek samorządowych też powinni się przyjrzeć temu, czy rzeczywiście to wszystko ma uzasadnienie.
W wielu przypadkach z pewnością będzie miało. Natomiast to, o czym już mówiłem, no tak jak do tej pory, to też z pewnością nie będzie tak, że samorządy, jeżeli chodzi o urzędy, czy też te jednostki im podlegające, zostaną z tym problemem sami. Szczególnie chodzi tu o szpitale, które przecież prowadzą samorządy powiatowe w przypadku naszego województwa, czy też szkoły, które podlegają gminom, czy również powiatom. No w tej sytuacji nie będą osamotnione. To rzeczywiście dzisiaj, proszę Państwa, także polskie władze publiczne na bieżąco reagują na oczekiwania i potrzeby i jestem przekonany, że w tym przypadku będzie podobnie.
To teraz temat nieco zmieńmy. W sobotę miało miejsce otwarcie kanału żeglugowego na Mierzei Wiślanej. Co prawda nieco daleko od Świętokrzyskiego, ale jaki pana zdaniem ta inwestycja będzie miała wpływ na polską gospodarkę i znaczenie?
No, po tych wszystkich relacjach, bo jak dane pokazują z oglądalności i to, że telewizja publiczna transmitowała te uroczystości, pokazują, że zainteresowanie tym Polaków jest duże. Ja mam nadzieję, że to nie tylko taka zwykła ludzka ciekawość, ale też wsłuchanie się w to, co mówili przedstawiciele rządu. Proszę Państwa, inwestycja, która tak naprawdę była planowana bardzo, bardzo dawno temu, bo już w latach 30. XX wieku przed II wojną światową pojawiały się takie propozycje, w końcu została zrealizowana. Dzisiaj sytuacja jest o tyle inna, że nie wszyscy też mieli świadomość tego, w jakim zakresie ta droga morska była uzależniona od Rosji, która dzisiaj no, jest wrogim państwem, co tu dużo mówić. I dzisiaj uniezależnienie się od Rosji w tym zakresie, dowartościowanie, jak mówiło się w ostatnich dniach, portu w Elblągu, który ma szansę zostać czwartym portem na Bałtyku, po trzech naszych, które już mamy rozwiniętych, pokazuje, że no, kierunek jest właściwy. O porcie w Elblągu mówiło się od dosyć dawna. Inwestycje, które są wokół tego prowadzone, przypomnę tylko droga z południa Europy Via Carpatia, czy też Via Baltica, która w okolice dojeżdża, no, będzie ułatwiać tę całą logistykę gospodarczą szczególnie, tak? Z głębi Polski zdecydowanie bliżej będzie do portu w Elblągu niż do Gdańska, Gdyni czy Szczecina, Świnoujścia. I tutaj myślę, że te korzyści dla polskiej gospodarki, ale też polskiego społeczeństwa będą wymierne w najbliższym czasie. Przypomnę tylko jeszcze, żeby też nie było wokół tego niejasności, że to jest dopiero pierwszy etap tej inwestycji. Czekają nas jeszcze dwa etapy, czyli pogłębienie rzeki Elbląg z tym kanałem portowym, no i te wszystkie nabrzeża w samym kanale, w samym porcie Elbląg, który dzisiaj jest własnością samorządu. Pewne oferty ze strony rządu w stronę samorządu, aby doinwestować te inwestycje, już padły w zamian za udziały w przyszłości w tym porcie, którego ciągle właścicielem będzie samorząd Elbląga. Myślę, że to w 2023 roku te dwa pozostałe etapy będą dobrze zrealizowane i rzeczywiście to nabierze rumieńców takich gospodarczych już.
Czy pana zdaniem to, że opozycja w dużej mierze krytykowała tę inwestycję, będzie miało wpływ na jej realizację, czy może kiedy zobaczą, jak to działa, też ulegnie zmianie ich postrzeganie przekopu Mierzei Wiślanej?
No w ostatnich dniach nie trzeba być ekspertem, żeby w ostatnich dniach zauważyć, że opozycja w kontekście otwierania tego kanału już zaczęła w poszczególnych przypadkach zmieniać zdanie, bo osoby, które jeszcze parę lat temu łącznie z Donaldem Tuskiem mówiły, że to nie ma żadnego ekonomicznego uzasadnienia, jest tylko politycznym trikiem, zaczynają mówić całkowicie innym językiem. No i to napawa nadzieją, że być może opozycja też się troszkę opamięta w zakresie takich rzeczy, które dotyczą tak naprawdę polskiej racji stanu, bo to dbanie o polską gospodarkę też się w to wpisuje. I zaczną dostrzegać też to, że to nie tylko są korzyści dla całego państwa polskiego w sensie takim geopolitycznym, czyli uniezależnienia się od Rosji, która przez niektórych polityków opozycji jeszcze jest hołdowana, ale też będzie się przekładać na konkretne korzyści nie tylko dla budżetu państwa, ale także dla samorządów lokalnych, regionalnych w tym zakresie Elbląga i okolic. W momencie, kiedy ten port zacznie najnormalniej w świecie funkcjonować tak jak powinien już dawno, bo to przecież kolejne miejsca pracy, to kolejne wpływy z podatków. To całkowicie odmienienie życia pewnie wielu ludzi, którzy tam w okolicy znajdą pracę i będą mogli pracować, a samorządy z tego powodu również będą czerpały korzyści finansowe i o tych rzeczach też zapominać nie wolno, bo one zawsze na ten całościowo na rozwój gospodarczy się przekładają.
Dziękuję za rozmowę. Przypomnę, Andrzej Pruś, przewodniczący Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego, był dziś gościem porannej rozmowy dnia w Radiu Kielce.
Dziękuję, miłego dnia.